Dzisiaj zaproszę Was nietypowo, nie do pierwszego listu do Tesaloniczan, ale do listu do Galatów. Dlaczego tak? Dlatego, że na studiach robię przedmiot związany z analizą tego, jak wygląda cytowanie Starego Testamentu w Nowym Testamencie i fragment z listu do Galatów jest pełen takich właśnie odniesień. Więc przeczytamy sobie fragment z listu do Galatów, rozdział 3. I tam skupimy się na wersetach 10 do 14, natomiast ja proponuję, żebyśmy przeczytali od początku rozdziału, czyli od wersetu pierwszego. List do Galatów, rozdział 3. O nierozumni Galaci, kto was omamił, was, wobec których został ukazany Jezus Chrystus ukrzyżowany? Jednego tylko chcę się od was dowiedzieć. Czy otrzymaliście ducha z uczynków prawa, czy też z posłuszeństwa wierze? Tak nierozumni jesteście. Rozpoczęliście duchem, a teraz chcecie kończyć ciałem. Tak wiele doświadczyliście na próżno? Jeśli rzeczywiście na próżno, czy więc ten, który udziela wam ducha i dokonuje cudów pośród was, czyni to ze względu na uczynki prawa, czy ze względu na posłuszeństwo w wierze? Tak też Abraham uwierzył Bogu i zostało mu to policzone jako sprawiedliwość. Zrozumcie więc, że synami Abrahama są ci, którzy polegają na wierze. Pismo zaś, przewidując, że Bóg usprawiedliwi pogan z wiary, dało Abrahamowi tę radosną nowinę. W tobie będą błogosławione wszystkie narody. Tak też ci, którzy polegają na wierze, są błogosławieni z wierzącym Abrahamem. Wszyscy natomiast, którzy polegają na uczynkach prawa, są przeklęci. Jest bowiem napisane: przeklęty każdy, kto nie zachowuje wszystkich przepisów, jak nakazuje Księga Prawa. To, że nikt w prawie nie doznaje usprawiedliwienia u Boga, jest oczywiste, gdyż sprawiedliwy z wiary będzie żył. Prawo zaś nie pochodzi z wiary, lecz ten, kto wypełni jego przepisy, przez nie będzie żył. Chrystus wykupił nas od przekleństwa prawa, gdyż stał się za nas przekleństwem, jak napisano, przeklęty każdy, kto wisi na drzewie, aby błogosławieństwo Abrahama stało się w Chrystusie Jezusie udziałem pogan, abyśmy przez wiarę otrzymali obietnicę Ducha. Pomódlmy się. Dobry Ojcze, dziękujemy Ci, że możemy przez wiarę otrzymać obietnicę Ducha, możemy przez wiarę być nazwani Twoimi dziećmi. Dziękujemy Ci, że nie ciąży na nas przekleństwo prawa. Prosimy Cię teraz, abyśmy dobrze zrozumieli ten fragment, który jest przed nami, abyśmy zrozumieli, co Paweł ma na myśli, mówiąc te trudne rzeczy. Amen.
W zeszłym roku szkolnym, akademickim mieliśmy okazję omawiać wraz z Michałem i dwoma Maćkami właśnie ten list do Galatów. Ostatnio nawet skończyliśmy ten list w trakcie jeszcze wakacji. List do Galatów został napisany przez Pawła do chrześcijan właśnie w Galacji, w Azji Mniejszej i Paweł broni w nim prawdziwej Ewangelii. Broni prawdziwej Ewangelii przed zniekształceniem tak zwanych judaizujących. Kim byli ci judaizujący? Wielu nawróconych Żydów, faryzeuszów uważało, że Galacjan należy obrzezać i zobowiązać do przestrzegania prawa mojżeszowego. Problem ten podjęto również na Soborze Jerozolimskim i chociaż jego uczestnicy byli zgodni co do tego, że na pogan nawracających się do Boga nie należy nakładać dodatkowych ciężarów, ciężarów nie do uniesienia, to jednak do końca misyjnych podróży apostoła Pawła wielu tych judeochrześcijan nadal się oburzało z tego powodu, że on wszędzie uczy, tutaj znów cytat, odstępstwa od Mojżesza. Więc sprzeciw wobec jego osoby i nauki w sposób najbardziej jaskrawy doszedł do głosu, wydaje się, właśnie w Galacji, gdzie ci judeo-chrześcijanie usiłowali podważyć jego apostolski autorytet i wykazać, że prawo mojżeszowe wraz z obrzezaniem i wszystkimi tymi żydowskimi praktykami wciąż jest aktualne i dlatego właśnie prawdziwy chrześcijanin powinien się mu podporządkować, jeśli chce dostąpić zbawienia. Innymi słowy, krótko mówiąc, byli zdania, że głoszona przez Pawła Ewangelia nie jest kompletna, że wymaga uzupełnienia przez przyjęcie prawa oraz że Galaci powinni przyjąć żydowski styl życia, aby rozwiązać swe problemy moralne. I Paweł w tym liście nie zgadza się z taką koncepcją i po zarysowaniu problemów w samym wstępie listu, zbudowaniu swojego autorytetu w pierwszych rozdziałach tego listu, on podkreśla tam, że jest apostołem i głosi jedną naukę wspólną z innymi apostołami. Przechodzi wreszcie do teologicznego wyjaśnienia błędów tych chrześcijan, tych judaizujących w kościele w Galacji. I druga połowa drugiego rozdziału, od wersetu 15, rozpoczyna już tą właściwą obronę prawdziwej Ewangelii. Paweł podkreśla w tych wersetach, że to wiara zbawia Żydów i pogan, a nie uczynki prawa. Mówi o tym w wersecie 16. Wiemy jednak, że człowiek nie dostępuje usprawiedliwienia z uczynków prawa, lecz przez wiarę w Jezusa Chrystusa. My uwierzyliśmy w Chrystusa Jezusa, aby osiągnąć usprawiedliwienie z wiary w Chrystusa, a nie z uczynków prawa, ponieważ żaden człowiek nie osiągnie usprawiedliwienia z uczynków prawa.
I najważniejszą polemikę z tymi właśnie judaizującymi obserwujemy w wersetach od 6 do 14. Paweł tam broni praw chrześcijan pochodzenia pogańskiego w sposób niezwykły, gdyż czyni to przeciwstawiając sobie przekleństwo, którego źródłem jest propagowane przez Żydów prawo mojżeszowe, oraz błogosławieństwo Abrahama, w tym, w którym przez wiarę uczestniczą wszystkie narody. I w tym właśnie kontekście padają słowa zawarte w wersetach od 10 do 14, które będą głównym tematem naszego kazania. Paweł zaczyna stwierdzeniem, że przekleństwo to dosięga tych, którzy, tłumacząc dosłownie tekst grecki, są z uczynków prawa. Czytamy w wersecie 10. Wszyscy natomiast, którzy polegają na uczynkach prawa, czy są z uczynków prawa, są przeklęci. Jest bowiem napisane i tak dalej, i tak dalej. Tym sposobem wprowadza ten argument z przeciwieństwa. Mówił wcześniej o błogosławieństwie Abrahama w wersecie 9, a teraz jest argument z przeciwieństwa. Mówi o tym, że ci są przeklęci, którzy polegają na uczynkach prawa. W tym miejscu wyraźnie nawiązuje do twierdzeń judeo-chrześcijan, którzy nadal się trzymali przepisów prawa mojżeszowego, a zarazem namawiali Galatów do przyjęcia takiej samej podstawy i tym samym odejścia od nauki apostolskiej. Natomiast trudno na pierwszy rzut oka zrozumieć, co Paweł ma na myśli, mówiąc o pełnieniu uczynków prawa. Ogólnie rzecz biorąc, różne ich wypowiedzi można umieścić w trzech grupach. I to są takie zniuansowane grupy, więc tutaj polecam chwilowe skupienie, przynajmniej chwilowe. <laughs> Jedni uważają, że te uczynki prawa oznaczają przepisy prawa, jego nakazy i zakazy, i tutaj kluczowe, regulujące całe ludzkie życie. Taki sens uczynków prawa pojawia się również na przykład w Księdze Wyjścia. Pouczaj ich o nakazach i prawach i wskazuj im drogę, którą mają iść i czyny, które mają spełniać. Czyli to jest to pierwsze takie najpełniejsze rozumienie uczynków prawa. Inni mówią, że określenie to odnosi się do ludzkich czynów i postaw, które są nakazane lub zakazane przez przepisy prawa. Czyli w nich człowiek wyraża swe posłuszeństwo wobec prawa mojżeszowego i dostosowuje się do jego wymogów. Czyli można powiedzieć, że to nie jest jakby, nie wpływa na całe życie, ale jeśli chcesz jakby okazać swoje posłuszeństwo prawom, to musisz zrobić coś dodatkowego niejako, troszkę takiego jakby taką rytualną pewną rzecz. Jeszcze inni są zdania, że to wyrażenie uczynki prawa występuje w Galacjan w tym rozdziale. Trzeba wyjaśniać na tle sporu Pawła z Piotrem. I spór Pawła z Piotrem mamy zapisany w rozdziale drugim. Tam Paweł gani Piotra, który był w Antiochii. I Piotr w tych wersetach, czytamy, kiedy przybył do Antiochii, otwarcie się Paweł mu przeciwstawił, zanim bowiem pojawili się niektórzy z otoczenia Jakuba, spożywał posiłki razem z poganami, gdy zaś przybyli, wycofał się i zaczął się izolować, obawiając się obrzezanych. Czyli tutaj można powiedzieć, że Paweł W jakimś sensie potępia przez te uczynki prawa taki styl życia, który odróżnia Żydów od pogan, czyli taki trochę segregację jakąś tam rasową wprowadza, a który jest ten styl życia określany przepisami prawa dotyczącymi czy to obrzezania, czy świętowania szabatu, czy pewnych właśnie spożycia posiłków, takiej szeroko pojętej czystości rytualnej. I najbardziej prawdopodobny sens tego stwierdzenia uczynki prawa wydaje się poznać, gdy weźmie się cały taki polemiczny charakter tego wywodu Pawła. W tym fragmencie przedmiotem rozważań jest samo prawo, które nie daje usprawiedliwienia, które nie opiera się na wierze i jest źródłem przekleństwa. W tym świetle również określenie te uczynki prawa oznacza przede wszystkim wszystkie przepisy prawa mojżeszowego i prawo jako takie, tak? Jako całe prawo. Tym, którzy są z wiary i w związku z tym są błogosławieni, Paweł stanowczo przeciwstawia tych, którzy są z uczynków prawa i na których ciąży przekleństwo. I co ważne, Paweł nie pisze tu, że przeklęci są ci, którzy przestrzegają prawa, gdyż taki sens w ogóle w jego wypowiedzi przekreślałby wartość Starego Testamentu, wartość Starego Prawa. Nie uwzględniałby faktu, że prawo obiecuje liczne błogosławieństwa tym, którzy są posłuszni jego przepisom. Ale mówi o tych, którzy są z uczynków prawa. Czyli ten przyimek określa pochodzenie, a w tym przypadku konkretnie źródło życia religijnego. Po jednej stronie są zatem ci, dla których źródłem i fundamentem życia duchowego jest wiara, sama wiara, a po drugiej stronie znajdują się ci, których o wartości i sensie życia religijnego decydują przepisy prawa. I tym właśnie ostatnim apostoł oświadcza, że dotyka ich przekleństwo. I na potwierdzenie swej słuszności przytacza fragment z Księgi Powtórzonego Prawa z rozdziału 27, werset 26. I tutaj dochodzimy do sedna tego, co jest przedmiotem jakichś moich tutaj rozważań w trakcie studiów, jak Paweł cytuje Stary Testament. To jest bardzo ciekawe. W Biblii hebrajskiej zdanie to brzmi z Powtórzonego Prawa: przeklęty, kto nie dotrzymuje słów tego prawa i nie wypełni ich. Natomiast Paweł cytuje ten tekst w wersji greckiej, z Septuaginty i jeszcze troszkę lekko go modyfikuje. Pisze: przeklęty każdy, tutaj dodaję słowo każdy, kto nie zachowuje wszystkich przepisów prawa, jak nakazuje Księga Prawa. Więc już ta właśnie Septuaginta, tekst grecki, dodała do tekstu hebrajskiego słowa każdy i wszystkiego. I ten dodatek w argumentacji apostoła Pawła uzyskuje bardzo duże znaczenie. Właśnie w sumie o to Pawłowi chodzi. On chce podkreślić, jak bardzo przeklęty jest każdy, jak bardzo wystarczy jedno przewinienie, aby unieważnić całe prawo. Prawo obiecywało błogosławieństwo i związane z nim dobrodziejstwa temu, kto wypełnia wszystkie jego polecenia i kto nie zbacza od wszystkich słów, które są w nim zawarte. Ale grozi przekleństwem temu, kto nie pilnuje wszystkich jego przykazań. Paweł właśnie jednak podchodzi do tego tekstu z własnymi założeniami teologicznymi, można powiedzieć, gdyż cytując, wyraźnie radykalizuje wymogi tego wersetu. Najpierw usilnie podkreśla konieczność doskonałego posłuszeństwa wobec całego prawa, aby doprowadzić czytelników do wniosku, że nikt nie jest w stanie zachować wiernie i w sposób doskonały wszystkich jego przepisów, co w konsekwencji oznacza, że każdy człowiek bez wyjątku jest grzeszny. Jak widać, apostoł nie krytykuje to samego prawa i go nie odrzuca. Jest świadomy tego, że pochodzi ono od Boga i dlatego jest święte. Podkreśla natomiast, że nie można go traktować jako źródła mocy zbawczej, jako źródła łaski. Będąc tylko albo i aż zbiorem przepisów i słów Boga, prawo albo coś nakazywało, albo czegoś zabraniało, ale nie dawało żadnej zdolności, żadnych uzdolnień do wypełniania stawianych przez dzień wymagań. A to z kolei oznacza, że kryje się w nim tylko siła niosąca przekleństwo i nie ma w nim mocy dającej życie. I właśnie to chciałbym podkreślić, że Paweł troszkę cytuje ten fragment ze Starego Testamentu, zmieniając jego intencje. Dlaczego? Dlatego, że ten werset z Powtórzonego Prawa rozdziału 27 stanowi zakończenie serii 12 przekleństw odnoszących się do tych, którzy nie wypełniali prawa i mających na celu groźbami nakłonić ich do wierności przykazaniom. Mojżesz w tych słowach uświadamiał narodowi wybranemu, że nieposłuszeństwo przepisom prawa oznacza złamanie przymierza, które skutkuje wykluczeniem z ludu Bożego. A co robi apostoł Paweł? Mojżesz mówi, że nieposłuszeństwo jest przekleństwem, a Paweł mówi, że posłuszeństwo jest przekleństwem w pewnym sensie. Tak? Czyli jakby przeinacza w takim pozytywnym sensie, próbując swój argument zbudować, że to posłuszeństwo jest przekleństwem. Dlaczego? Dlatego, że nie możemy polegać na uczynkach prawa, znajdować w nich nadziei, traktować ich jako źródło zbawienia, bo robiąc to, tak naprawdę znajdujemy w nim jedynie przekleństwo, ponieważ każdy, kto nie wypełnia wytrwale wszystkich jego przepisów, jest przeklęty. Ci, którzy w prawie upatrywali istotę i sens swego życia religijnego, nie mają nic i nikogo, kto by ich wybawił z tego nieszczęścia.
I to jest bardzo ciekawe, bo jakby Paweł na dowód swojej tezy nikt nie może być zbawiony z uczynków prawa, cytuję fragment, który mówi, że ci, którzy nie stosują prawa, nie będą zbawieni, czy są przeklęci. Po tym surowym osądzie prawa Paweł przechodzi do sedna tej części swych wywodów, wskazując podobnie jak w Galacjan w rozdziale 3, werset 8, tak, czyli Pismo zaś przewidując, że Bóg usprawiedliwi pogan z wiary, dał Abrahamowi tę radosną nowinę, na prawdziwe źródło usprawiedliwienia. W istocie rzeczy bezpośrednio po wersecie 10 mogłoby następować twierdzenie zawarte w Galacjan rozdział 13. Czyli moglibyśmy tak naprawdę pominąć werset 11 i 12. Moglibyśmy czytać: wszyscy natomiast, którzy polegają na uczynkach prawa, są przeklęci, jest bowiem napisane, przeklęty każdy, kto nie zachowuje wszystkich przepisów, jak nakazuje Księga Prawa, i dalej przeczytać: Chrystus wykupił nas od przekleństwa prawa. Ale jednak nie. Paweł, wydaje się, czuje potrzebę jeszcze raz powrócić do tematu usprawiedliwienia na podstawie prawa, który pojawił się w tym wersecie 16 rozdziału 2, który wspólnie czytaliśmy. Ale ten werset był troszkę niepoparty żadnym dowodem. Teraz więc z cytatu wyciąga wniosek, że już samo prawo wydaje o sobie świadectwo, iż nie jest źródłem usprawiedliwienia przed Bogiem. Czytamy o tym w wersecie 11. To, że nikt w prawie nie doznaje usprawiedliwienia u Boga, jest oczywiste, gdyż sprawiedliwy z wiary będzie żył. I tutaj właśnie na poparcie tej tezy Paweł w końcu coś cytuje. Cytuje Księgę Habakuka, rozdział 2, werset 4. I to jest bardzo przewrotny sposób cytowania, można powiedzieć, chociaż też podkreślający to, co chce Paweł osiągnąć w swoim liście. W Biblii hebrajskiej zdanie to można przetłumaczyć: sprawiedliwy będzie żył dzięki swej wierze lub wierności. Twórcy greckiego przekładu Septuaginty ten tekst znów nieco zmieniają. W nim to Bóg mówi o sobie: sprawiedliwy będzie żył z mej wierności. Czyli już nie jest mowa o sprawiedliwości człowieka, tylko o sprawiedliwości i wierności Boga. Cytując ten werset, Paweł opuszcza ten zaimek mej wierności i pisze: sprawiedliwy będzie żył z wiary. Tym sposobem przybliża się do sensu zawartego w tekście hebrajskim, ale zarazem go poszerza o taki dodatkowy wymiar, który myślę, że jest tutaj bardzo kluczowy. Wskazuje w nim Chrystusa. W gruncie rzeczy bowiem cytat ten w polemice apostoła ma takie właśnie podwójne znaczenie. On przytacza ten tekst najpierw dlatego, że widzi w nim prorockie potwierdzenie postawy Abrahama, Tekst ten Paweł zacytował na początku omawianego tutaj fragmentu. Abraham uwierzył Bogu i to mu poczytano za sprawiedliwość. I teraz ten związek między wiarą a usprawiedliwieniem umacnia proroctwem Habakuka. Po drugie, dostarczając takiego dowodu biblijnego na tą swoją tezę, daje do zrozumienia, że wiara niosąca życie jest jaką wiarą? Jest wiarą w Pana Jezusa Chrystusa. Ówcześni uczeni żydowscy wyjaśniali Habakuka w ten sposób, że wiara sprawiedliwego wyraża się poprzez zachowywanie prawa i że Bóg w dniu swego sądu ocali w domu Jody wszystkich tych, którzy przestrzegają prawa. Paweł całkowicie zmienia tę interpretację i udowadnia, że prawa nikogo nie usprawiedliwia. Gdyby usprawiedliwienie pochodziło z prawa, w Biblii byłoby napisane, że sprawiedliwy żyje z uczynków prawa, ponieważ zaś Habakuk napisał, że sprawiedliwy będzie żył z wiary, tym samym wykluczone są wszystkie inne możliwości uzyskania tego życia. Dalej jest jeszcze kolejny cytat, już nie będę dzisiaj go omawiał, z Księgi Kapłańskiej, rozdziału 18, w tym wersecie 12. To jest kolejny niejako odwołanie do Starego Testamentu. A potem Paweł przechodzi do konkluzji i tę konkluzję znajdujemy w wersecie 13. W zdaniu, które stanowi swoistą antytezę do wersetu 10. Oświadcza, że to właśnie Chrystus wykupił nas z przekleństwa tego prawa. Na podstawie wersetu 10 dowiedzieliśmy się, że nikt, kto przestrzega prawa, nie może być usprawiedliwiony. Teraz mamy antidotum, remedium na tą twardą, trudną rzeczywistość wersetu 10. Chrystus nas wykupił z przekleństwa prawa. Ponieważ pokładanie nadziei w przepisach prawa, podobnie jak poleganie na własnych uczynkach i na własnej sprawiedliwości nie mogło nikomu przynieść życia, przyszedł Chrystus. I to właśnie On naprawił relację człowieka z Bogiem. Jego akt zbawczy Paweł określa tutaj słowem wykupić. Ten czasownik pochodzi z takiej, można powiedzieć, dziedziny handlowej i oznacza dosłownie wykupić coś, uiszczając wyznaczoną przez sprzedawcę należność. I tutaj jest kolejna dyskusja, jak to wykupienie przebiegało, od kogo, kto był, komu się należała ta należność, kto wykupił, w jaki sposób wykupił. To jest inna dyskusja na inny raz. Natomiast ważne w tych tekstach jest to, że apostoł w żadnym z nich zupełnie nie porusza zagadnienia, komu i jaką cenę uiścił Zbawiciel, nabywając nas sobie na własność. W największym skrócie można powiedzieć, że był to okup posłuszeństwa i miłości Jezusa względem Ojca i całej ludzkości. Była to zastępcza ofiara, przyjęcie na siebie naszego grzechu i poniesienie za nas kary wiecznej.
I w myśli Pawła to wykupienie może przywoływać na pamięć ideę z Księgi Wyjścia, gdzie Bóg wyprowadził plemiona izraelskie z niewoli egipskiej i po tym wyprowadzeniu oświadcza, że odtąd już będą jego własnością pośród wszystkich narodów. Pod warunkiem jednak oczywiście, że będą wierni jego przymierzu. Paweł więc postrzega stan ludzkości obciążonej przekleństwem grzechu jako niewolę, z której wyzwala nas Chrystus, stając się jedynym Zbawicielem świata. Wyjaśnia, że Chrystus nas wykupił, stając się za nas przekleństwem, bo napisane jest: przeklęty każdy, którego powieszono na drzewie. I tutaj chcę zwrócić uwagę, że jest kolejny fragment, kolejny cytat Starego Testamentu. Też nie będę już omawiał, bo byłoby tego wszystkiego za dużo. Natomiast w wyrażeniu za nas, poza ukazanym wyżej znaczeniu, że to jest wyzwolenie, jest również ukryta prawda, że ofiara Chrystusa ma w pewnym sensie charakter uniwersalny. I to też jest kolejna część polemiki z Żydami. Jezus nie umarł tylko dla Żydów, za Żydów, na których ciążyło przekleństwo wypływające z nieprzestrzegania prawa mojżeszowego, ale za wszystkich, którzy znajdują się pod panowaniem grzechu. Myśl tę Paweł kontynuuje jeszcze dalej w wersecie 14, gdzie podaje końcowy wniosek całego swojego wywodu. Chrystus nas wykupił z przekleństwa prawa. Dlaczego? Aby błogosławieństwo Abrahama stało się w Chrystusie Jezusie udziałem pogan, abyśmy przez wiarę otrzymali obietnicę Ducha. W tym miejscu dochodzi do głosu ten paradoks krzyża, polegający na tym, że właśnie przeklęty staje się źródłem błogosławieństwa, które zostało obiecane Abrahamowi, a teraz spływa na całą ludzkość. Ci, którzy przez wiarę wchodzą w ścisłą więź z Abrahamem, stają się jego dziećmi i uczestniczą w jego błogosławieństwie. Ale teraz jest już rzeczą wiadomą, że to błogosławieństwo oznacza jedno, oznacza zbawienie w Jezusie Chrystusie. I zbawienia tego dostępują wszyscy, i Żydzi, i poganie. Dokonane przez Chrystusa dzieło odkupienia przyniosło więc wręcz ze sobą nie tylko błogosławieństwo dla wszystkich ludzi obiecane niegdyś potomstwu, lecz także taką drogę dostępną dla wszystkich, na której można otrzymać to błogosławieństwo. Jaka jest ta droga? Tą drogą jest wiara w Chrystusa jako Pana i Zbawiciela, która otwiera człowieka na udzielane przez Boga zbawcze dary i umożliwia wejście do rodziny błogosławionych na wzór właśnie patriarchy Abrahama, ojca wszystkich narodów. W całym swym wywodzie zatem apostoł broni godności pogan przyjmujących chrześcijaństwo. Wykazuje, że oni już nie muszą nawracać się na judaizm, aby wejść we właściwą relację z Bogiem, ponieważ przez swą wiarę, i to wiarę właśnie w Chrystusa, mającą wzór w wierze Abrahama, stają się członkami nowego ludu Bożego.
Jeśli więc wierzysz, jesteś dzieckiem Abrahama. Jeśli wierzysz, możesz być pewny tego, że Bóg wykupił cię z przekleństwa grzechu. Amen.